Pani Marszałek, Wysoki Sejmie. Pomysł uchwały, by rok 2021 był rokiem Konstytucji 3 maja, zrodził się w Prezydium Sejmu. Zajrzałem dzisiaj do druku sejmowego nr 381. Prezydium Sejmu upoważniło marszałka Ryszarda Terleckiego do reprezentowania uchwały, a druk sejmowy podpisała pani marszałek Elżbieta Witek. I nie ukrywam, że się uśmiechnąłem, bo w projekcie znalazły się słowa o zachęcie do refleksji nad dziedzictwem Konstytucji 3 maja współcześnie. Ale jak to zrobić, kiedy kilkanaście razy obóz rządzący złamał konstytucję, choćby przy okazji Trybunału Konstytucyjnego czy zmian w polskim sądownictwie? W pierwszych dniach dziewiątej kadencji ukarano posłów, którzy w tej sali pojawili się z szalikami z napisem Konstytucja. Konstytucja dla was, posłowie Zjednoczonej Prawicy, nie jest tym, czym powinna być. Ustawą zmieniacie jej przepisy. Łamiecie państwo konstytucyjne prawa, prawa do wolności i równości. Dlatego jeśli rzeczywiście chcecie z całym społeczeństwem czcić w 2021 roku Konstytucję, to nie wystarczy przyjąć uchwały sejmowej i podkreślić, że w Konstytucji 3 maja znalazły się nowatorskie rozwiązania. Trzeba pokazywać, udowadniać każdego dnia, że obecna konstytucja jest najważniejszym aktem. Trzeba ją szanować, a nie kpić z tych, którzy to rządzącym od kilku lat przypominają. Inaczej uchwała sejmowa pozostanie tylko kawałkiem zapisanego papieru.